Dobry wieczór. Coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. PiS kurwa dymał tak, jak was Platforma nie dymała. Polskie kurwa głupie społeczeństwo.
Raz, dwa, usadzi go, gdy potrzebna ci pomocna dłoń. Słuchawkę chwyć i dzwoń.
Wyłącz ten telefon, bo ci go wyłączę na amen.
Czy, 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 Peter?
Miałeś naprawdę dobry pomysł, Chip.
Dzięki, Gadżet. Wiedziałem, że chętnie obejrzysz taki...
Hej, Chip!
Dale, czego ty znów chcesz?
Może chcecie coś zjeść? Kupiłem to w bufecie.
Ja mam to w piździe, kurwa, bo mnie wstać na wszystko.
Tak, o czym mówiliśmy?
I to ma być ta pizza.
Kurwów karakanów z PiSu.
Nie ma w niej masła orzechowego.
Może go nie lubi.
Kaczyński.
Jeśli tak,
To was powinno się jebać, kurwa.
Gadżet, skoro mamy chwilkę dla siebie, to chcę ci...
Zjebać, jak tylko może jebać PiS.
Co ty znów wyprawiasz?
Nie przesadzaj.
To jest dramat, kurwa.
Może byś skoczył i sprawdził to bzyczku.
Au! Na co sobie ta paskuda pozwala? Zrobię z niej miazgę!
Au! Daj spokój. Co jest następne na liście? E, spójrzmy, wargi, żarówki.
Petru. Żydów w dupę jebany.
A, a tu włosy.
Korwina.
A co będzie, jeśli jest łysy?
Korwina. Morda tam, kurwa.
Przepraszam, Bat.
Chodź, złapiemy jeszcze kilka i wracamy.
Jak sobie życzysz, Bat? O, o leci Fredzia!
Z prokuratury okręgowej w Warszawie.
W samą porę, bierz żarówki i...
Wypierdalam.
My.
Ach, dzięki.
Proszę, nie ma za co.
E, czy coś ci wpadło w oko?
Jebany Kaczyński śmieć.
E, jak wam się to udaje?
Co się udaje?
Mówię o nietoperzach.
Gdzie ruchacie? Gdzie chodzicie na kurwy?
O!
Dziękujemy za sprowadzenie na ziemię członka brygady.
To wygląda na jakiś spis.
Kukle.
Słonia, wargi, żarówki.
Petru. Żydów w dupę jebany.
Te pozycje są przekreślone, a te ostatnie jeszcze nie.
Nie wiem, ale jest to możliwe.
Jeszcze raz ci za wszystko dziękuję, Foxy.
Na razie wypierdalam.
To mi wystarczy! Tu jest akurat tyle żarówek, ile potrzeba. A niech to licho!
Kurwa, szkoda było dziewięciu spraw karnych, szkoda było kurwa ujawniać afery podsłuchowej.
Daj mi listę!
Tak jest, Winifredo, daj listę Lu.
Nie mam, gdzieś ją zgubiłem.
Co takiego?
Was do Auschwitz tylko zaprowadzić, kurwa, piecyki włączyć.
Pozostałe składniki znajdę sobie sama. Ach, to licha!
But seks, but seks, but seks, but, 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 seks, but.
To mi się podoba. Robię zasadzkę, a czuję się jak w domu.
Miło, że zorganizował piknik właśnie wtedy, kiedy go obserwujemy.
Korwina.
Niestety Europa idzie w stronę, cały czas idzie w stronę, w, w stronę wskazaną przez wielkiego przywódcę duchowego Unii Europejskiej, Adolfa Hitlera, który no, to według, to według na nim się wzoruje cała Unia Europejska.
Cześć.
Jauć!
Co ty? O, o.
Witaj, Złotko.
O, tej Francji nie lubię. To telewizyjny kurwiszony.
Eee, cześć! A co ty tu robisz?
A wiesz, no, jedną ręką trzymam telefon, bo z tobą w końcu rozmawiam, a drugą zabawiam się, odkąd zaczęliśmy rozmawiać.
Chcę tylko wiedzieć, dlaczego tak często tędy przelatujesz.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
O, chyba nie chcesz jeść śniadania u nas.
Dlaczego?
Bo dziś jest dyżur gadżet i wszystko będzie smakować jak...
Pierdolone karty kredytowe.
A kiedy wypada twój dyżur?
Ja mam to w piździe, kurwa.
Dale!
Oni myślą, że...
Robota kurwa w korporacji to jest godność.
<laughs> Nie rozumiem, skąd im to przyszło do głowy.
Ja całą noc próbowałem to wy...
Ruchać.
Rzeczywiście, trzeba mieć krzepę, żeby go...
Jebać.
O, czy ja mogłabym sobie ten kamień, no wiesz, na pamiątkę.
jebać
Hmm, dlaczego nie?
Bo on należy do mnie i ja go zabiorę.
O!
Wypierdalać za bramę, raz.
Dale, nie! Ratunku, ratunku!
Ach, wychodźcie i weźcie ze sobą księżycowy kamień.
Hello, Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile.
Co ty sobie myślisz, smarkaczu? Jeszcze się nie domyśliłeś, że Foxy jest po mojej stronie?
Takiej kurwy jak ty w polskiej przestrzeni publicznej dotąd nie było. I ja cię, kurwo, osobiście politycznie wykończę.
Ty nic nie rozumiesz. Winifreda była moją jedyną przyjaciółką, dopóki nie poznałam was.
Wy kurwy możecie chuja do dupy znaleźć tylko, rozumiecie?
Ona mnie słucha i robi to, co ja jej każę.
Nie podaruję wam, wy pisowskie skurwysyny, pismaki jak Kanie, Rachonie, nie podaruję wam tego, co zrobiliście z moim życiem.
Zdradziłaś, kurwo, mnie.
Przyszedł już czas.
K W W Stonogi.
Nie tak szybko, Fredziu. Teraz ja dodam do tej
Cześć, Chip.
Cześć, Gadżet. E, nie widziałaś Dale'a?
Foxy uczy go...
Jebać!
Dale, zapomniałeś, co ci mówiłam?
Co?
To jest dramat, kurwa.
Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Reżyser
Jebany Kaczyński śmieć.
Tekst.
Kurwy Petru.
Przekład piosenki.
Sumlińskie.
Dźwięk.
Kanie.
Montaż.
Narodowi polscy idioci.
Kierownik produkcji.
Rachonie.
W wersji polskiej udział wzięli.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę. Aż wasz kukle kurwa będą swędziały z bólu.